Gdzie ja tu przyjechałem? Zwabił mnie ten Rolls Royce. Trochę zardzewiały. Myślałem, że będzie w lepszym stanie ogólnie. Czaicie, ale wiecie co? Ja mam dobry wzrok i tak spojrzałem, popatrzyłem dookoła i wiecie co? Kotuś tutaj leży. Misiu! Miśku! Misiuniu, chodź. Chodź szybko. No, jak mruczy, jak zamruczał. Szybko chodź. Szybko chodź, piękności moje czarne. Ale wącha. Ale mnie obwąchuje, ale się tutaj... Ale kochany kotuś tutaj leży, co? Leży sobie? No chodź. No chodź, nie bój się. Będziesz jadł chrupeczki? O, liże. Będzie lizał? No, tak się cieszy. Tak się cieszy panterka. No. Leży sobie. Nie ma tu was więcej? Więcej was nie ma? Idziemy tutaj. Między te rowery. Do kotka. Posiedzieć sobie z nim, tak? Kotuś. Piękny. Piękny kotuś tu siedzi, tak? Czarny. Fajnie. Jeździmy, szukamy. Zielonych, pięknych oczków. Szukamy, a one nas liżą. A one nas liżą. Kotuszki piękne. Ale ładna panterka. Trzeba uważać, bo tutaj patrzcie, co tu się dzieje. Dziwne te wieszaki na rowery. Jakieś takie dwumetrowe. Co tam się dzieje? Co tam się dzieje? Co tam się dzieje? Piękne kotuszki. Piękne kotki. No i tak to wygląda. Pośród rowerów siedzi sobie kotuszka. Piękna. Przyjdzie do nas, kochana. Damy chrupeczki mu, bo taki piękny kotuś to tak się przeciąga. Damy chrupeczki. Gdzie one są? Patrzcie, jak wyleciał od razu. Jak chrupeczki wyciągnąłem. No chodź tu, kochany. Chodź tu. Patrz tu. O proszę. Liże języczkiem, <laughs> patrzcie. I pożera, ale delikatnie pożera. Nigdy takie, ale mnie liże. Wyliże nawet całą rękę, całą dłoń, tak? No takiego kotusia to jeszcze nie widziałem, żeby rękę, dłoń... Nie było słychać, żeby gryzł w ogóle. <laughs> I jeszcze wylizuje całą dłoń, ale kochany. Ale kochany, tak? Ale kochany, aż dłoń wylizał. No nie bać się. O, wchodzi na mnie. Wchodzi na mnie łapką. Ale on jest śmiały. Śmiały kotuś, tak? Bardzo śmiały. Bardzo śmiały. Kochany cały. Taki piękny jest. Zielone oczka ma. No, piękny kotuś, piękny kotuś. Kotuś.